Bo być może będzie trzecia dawka. Czy pani będzie osobą...
Ale Boże, kiedy ona będzie? Ponieważ wszyscy moi znajomi w Niemczech i wszyscy moi znajomi we Francji są zaszczepieni trzeci raz już dawno. Nawet w najgorszej jakiejś dziurze niemieckiej, gdzie mieszka moja rodzina, już dawno, na początku lipca zadzwoniono do nich, żeby przyszli i to i młodzi, i starsi w moim wieku, żeby przyszli się zaszczepić. Są zaszczepieni trzeci raz. Także mówi się, mówi i nie ma tej szczepionki trzeciej.
A co pani myśli o tym podziale, który być może już niebawem będzie wprowadzony, że na przykład osoby niezaszczepione nie będą mogły wejść do jakiejś restauracji?
Ale tak jest we Włoszech. Ja wróciłam z Chorwacji. Nikt, nawet kelner nie poda karty, jak się nie pokaże w telefonie tego paszportu. Nigdzie nie wejdzie się. Ja widziałam w Austrii, jak wyproszono rodzinę z dwojgiem małych dzieci o 2:00 w nocy, bo nie mieli po prostu tych zaświadczeń. Tak jest wszędzie już, tylko nie tutaj. Ja tego nie rozumiem. Ja się zastanawiam, czy w ogóle grać spektakle z aktorami, którzy nie są zaszczepieni. Może nie powinno się ich w ogóle grać, niech oni tu w ogóle nie przychodzą. Także ja jestem absolutnie za tym, żeby stworzyć obostrzenia. Ludzie, którzy nie są zaszczepieni, nie powinni móc chodzić do pracy. Zwyczajnie. Ja w tej chwili mam bardzo mało już przeciwciał, bo już to badałam.
Czyli rozumiem, że to też jest jakby strach przed tą chorobą.
Mam te i jak ktoś przyjdzie do sklepu, czy stanie za blisko mnie, a nie ma maseczki, to ja wszystkim zwracam uwagę i absolutnie uważam na to.
Czyli jest strach przed chorobą.
Absolutnie. Absolutnie. Ja nie chcę się spotykać z ludźmi, którzy są niezaszczepieni.